Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Dobrze, to jeżeli można o chwileczkę uwagi prosić, bo dla nas to jest bardzo, bardzo szczególne wydarzenie. Już czwarty z kolei przegląd. No. I to jest najfajniejsza publiczność, która ucisza się sama. <laughs> Więc jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Witam w imieniu całej załogi Pińczowskiego Samorządowego Centrum Kultury, bo dla nas wielkim zaszczytem jest dzisiejsze wydarzenie. To już czwarta edycja przeglądu sztuki nieprofesjonalnej, a więc przeglądu, który pozwala pokazać tak naprawdę naszych mieszkańców, naszych mieszkańców przez pryzmat tego, że tworzą, że mają swoje pasje i że chcą czasami te swoje prace wyciągnąć z szuflady i podzielić się nimi z innymi. W tym roku na naszym przeglądzie prezentujemy prace w czterech kategoriach. Mamy rzeźbę, mamy malarstwo, mamy grafikę i mamy rękodzieło. I każda z tych gałęzi sztuki ma w Pińczowie swoich pasjonatów, ale ma też odbiorców, bo tymi pracami potem wiem, że wiele osób się dzieli. Ta wyjątkowość dzisiejszego wydarzenia to jest też to, że wiele osób, które prezentuje tutaj u nas swoje prace w ramach przeglądu, to również osoby, które nie tylko jednorazowo przychodzą, ale chcą tutaj pogłębiać te swoje pasje, chcą je rozwijać. Czynią to z Pawłem Kisielewskim. Ja jestem bardzo dumna, bo Paweł ma super grupę. Tak. To są bardzo zasłużone brawa, bo Paweł nie tylko fantastycznie potrafi przyciągnąć do tworzenia, pomaga rozwijać te umiejętności, dostrzega przede wszystkim w każdym coś wyjątkowego i potrafi te osoby ukierunkować na to, aby dochodziły do precyzji, do naprawdę świetnej formy w tym, co, co im w duszy gra.
Jest Alicja Mazurek, która również tutaj z Piotrem prowadzi grupę fotograficzną. Jeszcze o tym nie wspomniałam. W zasadzie ta wystawa zastąpiła wystawę portretów kobiet, która była tak wyjątkowa i tak piękna, że już wiemy, że będziemy ją kontynuować. Tym razem sportretujemy panów, mieszkańców Pińczowa, także już się panowie szykujcie. Ale to, co, to, co właśnie wyjątkowe jest w, ty, w tej wystawie i w tym przeglądzie, to jest to, że jest to najbliżej was, mieszkańców, twórców i waszych pasji, waszych umiejętności. To jest najważniejsza część edukacji kulturalnej, która prowadzona jest w Centrum Kultury. To jest właśnie to bijące serce kultury, za co ja bardzo serdecznie wszystkim Państwu, wszystkim uczestnikom i gościom dziękuję. I poproszę jeszcze Pawła, aby podsumował ten czwarty przegląd sztuki nieprofesjonalnej.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz witam wszystkich przybyłych gości, witam artystów, którzy, witam artystów wszystkich, którzy przybyli tutaj do nas. W zasadzie chciałem coś powiedzieć od siebie, ale tu pani dyrektor była tak skrupulatna, że wszystko powiedziała dokładnie o wszystkim i, i, i wszystko, co jest ważne. Ja powiem tylko, że co roku na tych przeglądach są prace, przybywają prace już lepsze, już coraz lepsze, także ten poziom na pewno wzrasta z roku na rok i ta wystawa cieszy się, no powiem, że wysokim poziomem. Przy okazji chciałem podziękować osobom, które przychodzą tutaj właśnie do Domu Kultury, odwiedzają nas na zajęciach. Stworzyliśmy grupę akwarelistów, którym bardzo dziękuję za przybycie, bo jestem z nich bardzo dumny. Dumny z tego powodu, że, że swoją pasją pogłębiają swój warsztat i ten warsztat można podziwiać właśnie na dzisiejszej wystawie. Tym bardziej ważne jest to, że te prace, jak ja sam obserwuję od początku, kiedy się pojawili w Domu Kultury, są naprawdę wyjątkowe i coraz bardziej warsztatowe, że tak powiem, coraz lepsze, coraz bardziej dojrzałe. Za tą pasję i, i chęć uczestniczenia w tych zajęciach bardzo dziękuję w zasadzie Państwu, Państwa, jak Państwu życzę wszystkim w zasadzie, tak. I tym najmłodszym, i tym, tym, o których w zasadzie przed chwilą wspomniałem. Jeszcze raz dziękuję, że przybyliście i przychodzicie tutaj na, do Domu Kultury i te, te przeglądy cieszą się coraz bardziej taką donosło, do, a już zacząłem się mylić, więc chyba skończę na, na tego. Jeszcze raz dziękuję Państwu. No,
Dziękuję bardzo Pawłowi. Oczywiście nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy Państwu czegoś nie przekazali. Od nas podziękowania za takiego skromnego, za udział w tym przeglądzie i za to, że po prostu jesteście. Mamy taki kubeczek zaduszkowy, bo w tym roku mamy dwudzieste zaduszki jazzowe, więc mamy nadzieję, że będzie już z Wami i będzie Was nakręcał na dobrą muzykę. Mamy dyplom i taki symboliczny kwiatuszek, bo ponieważ nasz przegląd to wiosna kultury, wiosna kultury to zieleń, to jest rozkwit, niech to wszystko rośnie w Was, niech sztuka rośnie w Was, a przy okazji dzisiaj tak bez przecinania wstąg, tak symbolicznie otworzyliśmy nasz zielony kącik tam w drugiej części korytarza. Mam nadzieję, że się potem przespacerujecie i to jest właśnie też jakby symbolem tego, co dzisiaj tutaj nowego stworzyliśmy w naszym Centrum Kultury. Więc zapraszam.
Alicja Mazurek.
Losowo będziemy zapraszać każdego. Alicja Mazurek, zapraszamy i dziękujemy.
Pani Iwona Szenderowska.
No, <laughs> dzięki.
Lena.
Lena Hupert. Dobra, dawaj. A ty mi, Martunia, a ty mi dawaj. I teraz taki międzynarodowy akcent. Alessandro Cala... Calabria, zapraszamy. <laughs> Wojciech Grzegorz Domagała.
Jest? Jest nieobecny.
Nieobecny. Edyta Jaklewicz-Orzeł. Jest Edyta. Pan Jacek Szostak. Pani Maria Rusak. Małgorzata Blacha. Magdalena Burek. Krzysztof Opara. Nie wiem, czy jest z nami, bo nie ma Krzysztofa. Pani Dorota Grzejdziak-Kądzik. Aleksander Panek. O, jest.
Ma swój fan klub. Brawo. Czy jest z nami Dawid Dylawerski? Jak kogo dzisiaj nie ma, to oczywiście będzie mógł odebrać. Pani Małgorzata Suchowiecka. Pan Leszek Ostrowiecki. <laughs> Człowiek na drugie imię ma skromność. <laughs> Zapraszam Anię Bączek. Agnieszka Prucnal-Burek.
Wiesław Wojciechowski.
Pan Wiesław Wojciechowski.
Jarosław Kosina.
Jarosław Kosela.
Malwina
Pani Malwina Spirowska. Nie ma? Nie ma.
Malwina nie ma? Nie dojechali?
Mirosław Borek.
Mirosław Borek. O, muszę zobaczyć, co to za dzieło.
Iwona Bałabańska.
Zapraszam Iwonę Bałabańską. To już bierz kwiatuszka panu dobrze.
Aleksandra Kozakiewicz.
Pani Aleksandra Kozakiewicz.
Damian Wisikiewicz.
Damian Bisikiewicz. Dobrze. Pani Edyta Piotrowska.
Anna Siemińska.
Pani Anna Siemińska. O, jest Ania, super. Dziękujemy. Agnieszka Poros.
Paweł Słonina.
<laughs>
Najpierw tak? Rosiek Leszek, Buźka Goździk. Dziękuję.
Dawid Słonina.
Sylwia Gajos.
Sylwia Gajos.
Też nie ma Renata Grochowina.
Dziękujemy. Renata Grochowina, wiem, że jej nie ma, także odłożymy.
Jest, może jest, nie wiem.
Nie ma, nie ma.
Maciej Szostak.
Maciej Szostak.
Tak. Pani Małgorzata Maberda. Dziękujemy. Pani Wiesława Baran. I to chyba wszyscy. Ponad trzydzieści osób, trzydzieści sześć osób dokładnie wzięło udział w naszym przeglądzie. Jesteśmy zauroczeni tymi pracami, zachwyceni. Cieszymy się, że macie tak fantastyczne talenty i tak naprawdę Pińczów jest po prostu miastem sztuki, miastem kultury. Niech to pięknie kwitnie, niech się rozwija. Dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy oczywiście na poczęstunek w tym bocznym korytarzu, no i na te miłe rozmowy przy i po wernisażu, które są cenną wymianą doświadczeń, nawiązywaniem takich przyjaźni kulturalnych. To jest też bardzo cenne dla nas. Dziękujemy Państwu bardzo. Dziękujemy Telewizji Pińczów Twoje Miasto, że jest z nami i że te talenty uwiecznia. Dziękujemy bardzo.
Fantazja, ruch, snu, rzeczywistość, takie coś przekazujące. I się reszta się reszta.
Paweł Kisielewski, artysta plastyk, nasz artysta plastyk z Pińczowskiego Samorządowego Centrum Kultury. Pawle, nie będę cię namawiał do definiowania sztuki, do artyzmu, bo chyba byśmy polegli obydwaj.
No, przypuszczam, że tak.
Ale no tutaj mamy tytuł y, Sztuka nieprofesjonalna. Jak to się ma do profesjonalnej, ta nieprofesjonalna?
Ja myślę, że można to nazwać w ten sposób, że to jest sztuka pasji, z pasji. Ludzie, którzy, którzy pracują w tym kierunku, jak, jak rysunek, grafika, czy malarstwo, czy rękodzieło, oddają z siebie wszystko, co, co najlepsze, co mogą dać, a te owoce możemy dzisiaj oglądać na tym przeglądzie. Ten przegląd jest troszeczkę inny niż poprzednie, bo warsztatowo ci ludzie, którzy tutaj prezentują swoje prace, doskonalą się z roku na rok, są coraz lepsi, więc, więc te prace są bardziej dojrzałe, są zbliżone do, do no powiedzmy dzieł, które się podobają wszystkim, którzy, które, które można oglądać, przeglądać nawet, wgłębić się w treść tych prac i naprawdę to jest ważne, że przyciągają każdego, kto przejdzie obok, bo są tak ciekawe, malowane właśnie z tą pasją, z tą, z tą niesamowitą wrażliwością, którą w zasadzie każdy człowiek w sobie nosi.
No i tu właśnie wyprzedziłeś moje kolejne pytanie. Bo to jest pytanie takie, ile tu jest twojej ręki, twojej pracy w tym, co dzisiaj widzimy, bo przecież nie pytam o, o geniusz Jarka Jarkosa Koseli, bo on zawsze jest świetny, ale na przykład, no mam nadzieję, że się nie obrazi mój kolega Leszek Ostrowiecki, zaczynał od jakichś dziecinnych wręcz pasteli, a dzisiaj jak zobaczyłem jego pracę, jestem zachwycony.
No, rzeczywiście, rzeczywiście
Ile tu jest twojej ręki? Czy to jest jego dzieło?
ten postęp, postęp warsztatowy jest to może coś takiego, że stworzona grupa, która się sama uzupełnia, która tworzy atmosferę spostrzegania inaczej tej naszej przyrody, naszego jestestwa właśnie.
no powiedzmy, patrzenia na świat troszeczkę inaczej. Rozwijają się, moja pomoc polega na tym, że, że jest to więcej tłumaczenia niż, niż wzięcia za ołówek i pokazania, jak, jak to się powinno robić, bo każdy ma swój styl. Ja uważam, że każdy musi sobie wypracować ten styl własny. Więc tutaj moja pomoc techniczna nie jest skuteczna, bardziej, bardziej opowi- opowiadam, omawiam problem, jaki, jaki stwarza czasami jakiś skrót albo, albo niedopatrzenie. I te osoby, które, które przychodzą, uczą się i, i sami wypełniają to w taki sposób, że te błędne, błędne kreski, błędne spostrzeżenia sami, sami eliminują.
Pogłębimy trochę ten temat, bo z tego, co mówisz, to wynika, że to jest sztuka warsztatu, że rozmawiasz z tymi ludźmi, yy, masz zajęcia, oni przychodzą, chętnie wykorzystują warsztat. A co od siebie jeszcze przekazujesz? Takiego wewnętrznego, co rozwija ich ducha, twórczość, chęć.
No przede wszystkim warsztat kojarzy się właśnie z tymi podstawami patrzenia na, na świat troszeczkę innymi oczami, takimi bardziej realistycznymi, więc chodzi tu o to, żeby pokazać tę najprostszą formę, jaka może być i w przyrodzie, i wokół nas. I uczymy się na podstawie tej prostej formy rozwijać nasze wyobrażenie o, o temacie. I, i, i wkład mój, to tak jak wcześniej powiedziałem, to jest ta opowieść, wewnętrzne spostrzeżenia, jakie ja posiadam, jakie sobie wytworzyłem przez lata pracy w tym, w tym zawodzie, może są ważne dla osób, który, którzy patrzą i widzą, co ja robię, ale tak naprawdę nie skłaniam się do tego, żeby, żeby nakłonić ludzi, którzy przychodzą na takie warsztaty, na takie spotkania, żeby robili w zasadzie to samo, co ja, tylko wręcz przeciwnie, od, odradzam im robienia czegoś, co może być wzorcem dla innych. Muszą robić swoje rzeczy, muszą robić coś po swojemu.
No i na zakończenie muszę ci zadać, przynajmniej dla mnie jest to piekielnie trudne pytanie, które dziecko dla ciebie jest najbardziej ukochane?
No, wszystkie dzieci są ukochane, wszystkie dzieci są zdolne, co...
Który twórca, gdzie widzisz największe postępy i dzisiaj gdybyś mógł ocenić tą twórczość, to na co szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę?
No, ja jestem z każdego dumny, nawet z tej osoby, która przyszła i zdecydowała się po raz pierwszy przyjść, pokazać swój warsztat, bo czasami to jest to, że człowiek się obawia trochę, się denerwuje zetknięciem z jakimś, z jakąś rzeczywistością, żeby porównać siebie do, do kogoś innego. Wiadomo, że te prace czasami na początku wydają się niedoskonałe i może wtedy jest ta obawa tych ludzi, którzy przychodzą po raz pierwszy, ale tak naprawdę oni robią fajną rzecz, otwierają się, otwierają się i to dla nich dzisiaj jest to święto, otwarcie tej wystawy, ten przegląd. Tak naprawdę Dla mnie wszyscy są ważni. Ci pierwsi i ci ostatni.
No powiem ci, że wybrnąłeś z tego. Ja bym się tutaj zakopał na tym pytaniu, bo powiem ci uczciwie, że no jestem zachwycony niektórymi pracami. Tutaj są prace, które wymagają żmudnego działania, żmudnego warsztatu, wręcz jakiegoś tam powiedzmy zegarmistrzowskiej dokładności, ale są również obrazy, tak jak wspomniałem, Leszka, które mnie zachwyciły tym postępem, ale też widzę, tylko nie wiem, kto jest autorem, bo nie doczytałem, nasza kaplica Świętej Anny jest pokazana. Genialny obraz.
No, w zasadzie
Nawet moi znajomi podejrzewali, że twoja ręka to jest.
nie, w zasadzie są to niespodzianki. Są niespodzianki spowodowane tym, że, że ludzie się zaczynają rozwijać, pokazują swoją chęć albo zespalają się z naszym miastem, choć niektórzy z nich są poza naszego regionu, lubię, lubią przyjeżdżać, lubią przyjeżdżać tutaj do Pińczowa, bo tak jak sami mówią, że coś to jest taka druga, e, drugi dom, o, że tak powiem, w którym się dobrze czują.
No dziękuję ci, Pawle. Ta wystawa to, to jest podsumowanie jakby twojej też pracy, tak?
No,
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
no, dziękuję bardzo.